Jak zacząć naukę hiszpańskiego? Albo od czego zacząć naukę hiszpańskiego? Te pytania często przewijają się wśród osób, które marzą o opanowaniu tego pięknego języka. Jak zrobić to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Z jakich metod korzystać? Na co zwrócić uwagę? Jakich błędów nie popełniać? O tym dzisiejszy odcinek. Zacznijmy od krótkiego wstępu i tego, jakie możliwości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku daje nam znajomość hiszpańskiego. To naprawdę wiele korzyści. Hiszpański jest jednym z najczęściej używanych języków na całym świecie, co oznacza możliwość komunikacji naprawdę z wieloma ludźmi i dostęp do ogromnej ilości zasobów edukacyjnych. W epoce internetu hiszpański pozwala na zawieranie nowych znajomości, a nawet odnalezienie miłości życia. Znamy wiele takich przypadków, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz. Dodatkowo, kiedy jesteś na wakacjach w Hiszpanii, dzięki znajomości języka czujesz się tam jak locals. Lokalsi są naprawdę jeszcze bardziej otwarci niż zwykle. Możliwość komunikacji z Hiszpanami w ich własnym, rodzimym języku powoduje, że podróżujesz bardziej. To doświadczenie danego miejsca jest dużo głębsze i bardziej satysfakcjonujące. Podróże stają się bardziej autentyczne i mniej stresujące. W podróżach po Ameryce Południowej to wręcz konieczność, bo mało osób dobrze włada tam językiem angielskim. Znajomość hiszpańskiego jest więc nie tylko praktyczną umiejętnością, ale fascynującym hobby, które wzbogaca osobiste doświadczenia, ułatwia podróże, a także rozwija kulturową i zawodową świadomość. Od czego zacząć naukę hiszpańskiego w trzech krokach? Krok pierwszy. Dobrze się nastaw. Wyobrażam sobie, że nie znasz hiszpańskiego. Jesteś w punkcie A i chcesz przejść do punktu B. Od zerowej znajomości do znajomości podstawowej. I to właśnie od pokonania takiego etapu powinieneś, powinnaś zacząć, estudiante. Nie rzucać się od razu do litery C albo Z. Przejście od zera do opanowania podstaw powinno być Twoim celem numer jeden. Kiedy już go osiągniesz, możesz śmiało stawiać sobie poprzeczkę wyżej i wyżej, ale rób to po kolei. Unikniesz w ten sposób frustracji, którą powodują wygórowane wobec siebie oczekiwania. Często po pierwszych kilku lekcjach chcemy od razu mówić po hiszpańsku dokładnie na tym samym poziomie jak po polsku, czyli płynnie i swobodnie. Oczywiście bez żadnych błędów. A tak się po prostu nie da. Każdy etap nauki jest ważny. Błędy są ważne i dobre, jeśli tylko wyciągniesz z nich jakieś wnioski.
Także Twoje nastawienie to podstawa. Krok drugi. Otocz się językiem. Zanim zabierzesz się do zorganizowanej, usystematyzowanej nauki, otocz się hiszpańskim. Posłuchaj hiszpańskiego radia, piosenek, odpal jakiś hiszpański portal, posłuchaj podcastu, przejrzyj profile w social mediach. To już pierwszy etap nauki. Większość z nas lubi się tak uczyć, właśnie przez doświadczanie. Tak naprawdę w ten sposób poznajesz już słowa, konstrukcje gramatyczne, tylko jeszcze o tym nie wiesz. Uczysz się podświadomie, przyzwyczajasz się do nowego języka. Do otaczania się hiszpańskim możesz dorzucić research na temat dowolnego kraju hiszpańskojęzycznego, na przykład takiego, który chciałbyś kiedyś odwiedzić. Może być to oczywiście Hiszpania albo jakikolwiek inny kraj Ameryki Południowej. Dowiedz się o nim jak najwięcej. Wiedza kulturowa z pewnością Ci się przyda w przyszłości. Będziesz lepiej rozumieć konteksty, tradycje, zwyczaje i po prostu ludzi. Możesz także rzucić okiem na różne filmy na YouTubie dotyczące nauki hiszpańskiego. Kilka lat temu dodałam tutaj na moim kanale na YouTubie takie wideo, w którym zebrałam wiedzę, którą trzeba mieć, zanim ktoś zabierze się za naukę hiszpańskiego, a niedawno też taką pigułkę wiedzy na temat hiszpańskiej gramatyki. Podlinkuję wszystkie w opisie. Ten etap możesz, a nawet powinieneś, powinnaś przeciągać jak najdłużej. Nawet kiedy już zabierzesz się do bardziej zorganizowanej nauki, warto otaczać się hiszpańskim dalej i uczyć się kultury, chociażby w formie ciekawostek. Krok trzeci. Zorganizuj się. Po fazie wstępnej, swego rodzaju przygotowaniu do nauki, czas na konkrety. Otaczasz się hiszpańskim, wiesz, jak on brzmi, czas na swego rodzaju refleksję. To naturalne, że po etapie badania języka chcesz w końcu dowiedzieć się, dlaczego coś mówi się tak, a nie inaczej. Możesz w pierwszej kolejności posłużyć się YouTube'em. To idealne miejsce na rozpoczęcie nauki hiszpańskiego. Poznasz znaczenie słówek, podstawowe zwroty, zaczniesz przygodę z gramatyką. Zaczniesz strukturyzować i porządkować wiedzę. Na tym etapie dowiesz się jak, co i dlaczego. Jednocześnie cały czas zachęcam do dodatkowego otaczania się hiszpańskim. Te połączone dwa etapy dają naprawdę świetne efekty. Polecam Ci oczywiście mój kanał tutaj na YouTubie, bo zgromadziłam tu naprawdę sporo lekcji, z których możesz korzystać za darmo. Subskrybuj go, a dzięki temu żadna lekcja Ci nie ucieknie. Listę filmików, z których możesz korzystać na początku nauki, zostawiam na moim blogu, na którego już teraz Cię zapraszam. blog kropka agata uczy kropka p l. Możesz także korzystać z biblioteki materiałów, którą tworzę już od kilku lat. agata uczy kropka p l łamane na skarby.
Bezpłatny dostęp do tej biblioteki mają osoby zapisane na mój newsletter. Jeśli Cię tam jeszcze nie ma, to koniecznie to nadrób. Możesz zapisać się za darmo na agata uczy kropka pl łamane na newsletter. Aktywny link w opisie. Jeśli jednak nie masz czasu na wyszukiwanie lekcji na YouTubie, wolisz mieć gotowy plan nauki krok po kroku pod moim okiem, zapisz się na mój kurs Hiszpański Start. Tym bardziej, że oferuje on pewną opcję, o której zaraz opowiem więcej, bo łączy się z czymś bardzo ważnym – walką z blokadą językową, walką ze wstydem przed mówieniem. Zanim opowiem o tym więcej, zrobię tylko małą przerwę i poproszę Cię o wsparcie w rozwijaniu mojego kanału. Możesz to zrobić, zostawiając łapkę w górę pod tym filmem, komentarz czy subskrypcję. Kanał tworzę dla moich estudiantes i tak bardzo chciałabym wiedzieć, że moja praca nie idzie na marne, że po drugiej stronie ekranu ktoś te treści ogląda i korzysta z nich, może nawet mu pomagają. Także zostaw proszę po sobie ślad, będę bardzo wdzięczna i razem dotrzemy do osób, które tak jak my ciepło myślą o hiszpańskim. Wracając do tematu blokady językowej. Warto nie dać się jej od początku nauki, walczyć ze wstydem, lękiem. Z moich obserwacji uczniów wynika, że bierze się ona często z lęku przed oceną. Wiem, zdarza się, że inni bardzo łatwo nas oceniają, wydają wyroki, wytykają błędy. Robią to często w nieprzyjemny sposób, zawstydzają nas. Krytyka, owszem, jest potrzebna, bo bardzo nas rozwija. Nie trzeba od razu się na nią zupełnie zamykać. Da się jednak, wbrew pozorom, łatwo wyczuć różnicę między tym, że ktoś wbija nam szpilę, a daje konstruktywny feedback. Jeśli jest coś, co sama chciałabym usłyszeć od drugiej osoby, najlepiej od nauczyciela, te piętnaście lat temu, kiedy sama zaczynałam uczyć się hiszpańskiego, to byłyby to chyba dwa zdania. Ucz się, próbuj mówić mimo wszystko, popełniaj błędy i wyciągaj z nich wnioski. Wierzę w Ciebie. I dokładnie to chciałabym teraz powiedzieć Tobie, drogi widzu, który być może rozważa rozpoczęcie nauki hiszpańskiego. Ucz się, próbuj mówić mimo wszystko, popełniaj błędy i wyciągaj z nich wnioski. Wierzę w Ciebie. Naprawdę zacznij, daj się ponieść. Reszty nauczysz się po drodze. Wspominałam o moim kursie Hiszpański Start. On powstał dla osób, które chcą uczyć się hiszpańskiego od zera, bez stresu, w swoim własnym tempie. Wszystkie lekcje są już nagrane, można je oczywiście odtwarzać do woli i robić sobie powtórki, kiedy ma się ochotę, czy czuje się taką potrzebę. To nauka na miarę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo wykorzystująca nowoczesną platformę, która ciągle się rozwija. Jest on jednak wyjątkowy, bo w ramach kursu możesz, choć nie musisz, korzystać z grupowych konsultacji na Zoom, które odbywają się raz w tygodniu. To właśnie tam, w życzliwej atmosferze, przełamujesz swoją barierę językową, barierę w mówieniu. Wiesz, że tam można przyjść, przyłączyć się i poczuć się bezpiecznie. Możesz tylko posłuchać innych, A może spróbować powiedzieć coś po hiszpańsku przed nieznajomymi ludźmi. To sprawia, że ten wstyd, który gdzieś tam w środku nas tkwi, rozpuszcza się kawałek po kawałku. Jeśli chcesz uczyć się hiszpańskiego skutecznie, ale bez presji, wejdź teraz na hiszpański start kropka p l i dołącz do naszej hiszpańskiej rodzinki, a raczej familii. Zobacz, co o kursie ostatnio napisali na mojej wizytówce Google'a kursanci. Możesz po prostu zastopować to wideo, jeśli nie zdążysz zapoznać się z całością. To tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i hasta luego!